Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran, szukając przygody kropka p l i dzisiaj zabieram Was w kilka ciekawych miejsc. Jedziemy z rodziną, jest sobota, czekam właśnie na Christine i Emilię. Wsiadamy i jedziemy w kilka ciekawych miejsc, które powinniście zobaczyć. Dobra, zapraszam Was na odcinek, nie będę przedłużał. Dobra, dziewczyny już są w samochodzie. Załatwiliśmy wszystko, jedziemy teraz zobaczyć takie fajne miejsce. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale zapytam się Christine. Christine, where are we going? What is the name of this?
Kana Retreat.
Kana Retreat?
Yeah.
Okej, Kana Retreat, tak to się nazywa. To jest resort, nie do końca taki resort, o. Zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. Mm, takie miejsca są miejsca przeważnie coś takiego jak takie function hall, czyli sala do wynajęcia, ale tam też jest tak jakby mały resorcik. Chodzi o to, że jak robicie przyjęcie jakieś, no to wynajmujecie to miejsce z basenami, z, z dostępem do plaży i tak dalej, i tak dalej. I tam przywozicie swój cały catering, yy, i, i macie to, to miejsce na cały dzień. Yy, na Filipinach oczywiście każda większa impreza, która się odbywa, prywatna, urodziny, imieniny cioci i tak dalej, to wszystko jest organizowane przeważnie w takich miejscach, no albo ktoś to robi w domu, jeżeli ktoś ma ładne miejsce. Natomiast bardzo często Filipińczycy lubią wynajmować takie miejsca i to też jest jakiś ciekawy sposób na, na biznes, bo naprawdę, słuchajcie, to nie jest tak, że to tylko jest wynajęte w tygodniu, w weekendy, tylko to jest wynajmowane tak samo codziennie, bo, bo tutaj bez znaczenia jest, czy to jest weekend, czy to jest normalny dzień tygodnia, a każdy robi śluby, chrzciny i inne przyjęcia urodzinowe. I te miejsca są bardzo, bardzo często wynajęte. My jedziemy to zobaczyć, bo tam jeszcze nie byliśmy, to jest stosunkowo nowe miejsce. Na zdjęciach bardzo ładnie wyglądało. I jest oddalone o dwadzieścia dwa kilometry od Dumaguete w stronę, w stronę mm, Bais, czyli na północ jakby od nas, na plaży. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Dojedziemy tam za chwilę, więc wszystko wam pokażę. Jesteśmy na miejscu, ale okazało się, że jest mała awaria, bo cały ten ośrodek jest wynajęty dzisiaj na jakieś urodziny, na cały dzień. Tak jak wam mówiłem, to jest normalne, że właśnie tego typu miejsca są wynajmowane cały czas. My oczywiście o tym nie wiedzieliśmy, więc, ale pozwoli nam wejść do środka, żeby pokazać, jak to wygląda.
I co, taki ośrodek na urodziny Emilii? Na roczek? Niestety muszę wam powiedzieć, że trochę to będzie drogo kosztowało, bo kosztuje ośrodek za wynajmięcie go na cały dzień kosztuje trzydzieści tysięcy peso, czyli jakieś dwa tysiące pięćset złotych. Dużo, ale oczywiście goście mogą korzystać cały dzień z basenu, ze wszystkiego, co tego tutaj mają. Zresztą przejdźmy się dalej, to zobaczymy, jak to dalej wygląda. Dobra, nie wiem, czy słyszeliście, ale teraz akurat się okazuje, że to jest promocja przez kowida, że tylko to trzydzieści tysięcy kosztuje na, na dzień, a normalnie kosztuje pięćdziesiąt tysięcy na dzień, czyli cztery, ponad cztery tysiące złotych. Ach, normalna cena, kurde. Trochę powiem wam, że drogo, ale fajne miejsce. Zobaczcie. Co prawda w słońcu to jest siedzenie, pewnie po zmroku jest tutaj fajniej. Kurde, no nie no. Powiem wam szczerze, że mi się podoba. Tylko że teraz tak, wypożyczenie tego dwa tysiące pięćset złotych plus jedzenie, trzeba catering zamówić. Trzeba tak gdzieś liczyć z pięćset peso na osobę, czy trzydzieści złotych na osobę. No, robi się sporo pieniędzy. Ale ładnie to wygląda. Więc hmm, zastanowimy się jeszcze. Kurde, dużo. No nic, idę jeszcze sobie pogadać z nimi, zobaczyć co jest jak.
No dobra, słuchajcie, no <clears throat> całkiem fajnie to wygląda. Mamy do dyspozycji pokój w tej cenie na cały dzień i noc e, po wydarzeniu. E, jeżeli byśmy za... zaprosili z pięćdziesiąt osób, sześćdziesiąt osób, w sumie ten catering to nie jest drogi i tak płacimy za wynajęcie miejsca, więc to jakiś jest na przykład plan. Co prawda nie widzi mi się wydawać tylko dwa i pół tysiąca złotych na samo miejsce, bo to nie jest tanie, natomiast to wydarzenie, jeżeli byśmy zorganizowali te urodziny Emilii, no na pewno przeszło do takich wydarzeń, które by <laughs> nasi znajomi pamiętali, bo to miejsce naprawdę jest fajne. No. Każdy przyjeżdża, musi zabrać ze sobą strój kąpielowy i pół dnia spędza w basenie, chilluje się, bawi się, robi co chce i, <laughs> i to będzie naprawdę fajne, no bo tutaj jest kompleks basenów, są raz, dwa, trzy, cztery baseny, jacuzzi. No jest w czym wybierać, nie? Kurde, no fajnie to wygląda. Trochę mnie wkurza, że to jest taka sztuczna trawa tutaj na dole, no ale co zrobić? Jeszcze jakby pogoda się udała, bo to jest, to musi być, no to by było ekstra. Co prawda stoliki są w cieniu, a więc nie byłoby z tym problemów. Catering musimy swój własny załatwić, co też nie jest problemem, bo takich firm jest tutaj multum. No kurde. Co o tym myślicie? Zostawcie mi komentarz pod spodem, czy podoba wam się takie miejsce, czy chcielibyście w takim miejscu zorganizować mm, roczne, pierwszy roczek swojej córki albo syna. Czekam na wasze komentarze.
<laughs> Dobra, wróciliśmy kawałek, e, już pod Dumaguete jesteśmy i zatrzymaliśmy się na lunch e, w Josie Nato, to jest taka jedna z bardziej znanych, tradycyjnych filipińskich restauracji. Ja już kiedyś nagrywałem wam tutaj odcinek, jak byliśmy, chyba jechaliśmy na krewetki nawet. Natomiast no my się tutaj lubimy zatrzymywać, bo to jest naprawdę bardzo dobre jedzenie. Kurczaki, inne pierdoły i tak dalej. Więc zaraz zaprosimy was do środka i pokażę wam, co zamówimy. Jedzenie właśnie przyszło, słuchajcie, zamówiliśmy tak, oczywiście kurczaki, bo to są jeden z lepszych kurczaków, jakie są w Dumaguete. Dodatkowo lumpia Shanghai to się chyba nazywa, czyli takie rollsy z mięsem w środku i sosem. I tutaj macie jeszcze porcję taką dosyć małą, e, kinilao, czyli świeżej ryby zmieszanej z warzywami. I tutaj jeszcze mamy na wynos tak samo jedno kinilao dla cioci w domu, jak wrócimy. No i oczywiście cola, jakieś tam napoje, szejki i inne pierdoły, ale to chwilę jeszcze przyjdzie. No ale te kurczaki są, słuchajcie, najlepsze i najfajniejsze jest to, to już wam kiedyś mówiłem o tym, że to się je rękami. Czyli po prostu trzeba sobie pierwsze ręce umyć, ja już to zrobiłem i mogę zjeść tutaj rękami i tutaj wszyscy jedzą rękami. Sztućców się nie dostaje, więc jest naprawdę fajnie. A ta lumpia to też jest naprawdę ekstra sprawa. To jest w oleju robione. Eee. Mm. Super, ale bardzo gorące. I też kolejna fajna restauracja, gdzie można dostać krzesło dla dziecka, więc sobie Emilia teraz siedzi. Zaraz będzie jadła swoje mleczko. A my też zaczniemy normalnie jeść. Widzimy się za chwilę. Restauracja jest położona na samej plaży, <clears throat> więc akurat to jest wielki plus dla tego miejsca.
Pokażę wam, jak wygląda. Idziemy się z Emilią przejść. Oczywiście jak to jest z małym dzieckiem, <clears throat> jeżeli jedziemy tylko we dwójkę, no to ktoś musi się zajmować Emi, a ktoś może jeść. I później jest zmiana. To, że ja akurat dzisiaj byłem bardziej głodny, <clears throat> to ja wygrałem i pierwszy dorwałem się do talerza. A teraz idziemy się z Emilią przejść na plażę. A Christine może zjeść spokojnie. O, jesteśmy. Emi, what's that? Misiu, you want to say something? Ona zawsze się wstydzi, jak kamerę włączam. Ale jak nie jest włączona, no to oczywiście jest płakanie, stękanie, wszystkie inne <clears throat> rzeczy po kolei. Co też was pewnie zaciekawi, bo pewnie o tym już kiedyś wspominałem. Na Filipinach już są, można powiedzieć, święta. Bo cały czas idą świąteczne piosenki, które pewnie słyszycie w tle. O, tu jest plac zabaw. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Ale plac zabaw jest zamknięty. Uff. Słuchajcie, my już wróciliśmy do domu. Nie nagrywałem dalej, no bo akurat <laughs> Emilia zaczęła nam płakać, była już tak śpiąca, że musiała się położyć spać. Więc spakowaliśmy się szybko, wróciliśmy do samochodu, tam miała ten swój taki wózeczek, takie siedzisko jakby i od razu zasnęła. Wróciliśmy do domu i teraz jesteśmy. Jest godzina po drugiej, więc ja idę na górę do biura montować dla was filmik, który pewnie już widzieliście wcześniej. Natomiast no, w tym odcinku będę się już żegnał. Jutro jeszcze jedziemy do fajnego nowego resortu, więc pewnie będzie kolejny odcinek z tego. No nic, no. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!